Dzień dobry, witam Was w sobotni poranek, moje drogie panny. Spotykamy się dzisiaj w tym nagraniu z racji jutrzejszej pełni księżyca, burzowego księżyca, zielonego księżyca, zwanego również krwawym, w znaku koziorożca. Znak ziemski, czyli Wasz brat, siostra, jeżeli mogę tak powiedzieć, tak samo skoncentrowany na hierarchii i pieniądzach. Co ta pełnia wnosi? Posłuchajcie proszę w czytaniu ogólnym zatytułowany Lipiec wszystkie znaki. Znajdziecie u mnie na kanale. Tam też mówię o akcji promocyjnej, że możecie zamówić u mnie czytanie w oparciu o Waszą datę urodzenia, na jakie zmiany warto się otworzyć w promocyjnej cenie pięćdziesiąt złotych. Także jeżeli macie ochotę, zachęcam do kontaktu poprzez maila albo stronę, a tymczasem w intencji Waszego najwyższego dobra, moje drogie panny, co dla Was na okres najbliższych dwóch tygodni. Specjalnie wyjęłam złoconą talię, bo liczę, że przyniesie nam dobrobyt. No i jest, są denary, bardzo mnie to cieszy. To jest rozglądanie się za nowym projektem, szukanie odpowiedniego miejsca do usadowienia pieniędzy, a ponieważ ta pełnia, z którą przyjdzie nam się mierzyć już jutro, skłania do refleksji. E, czy ja jestem sobą? Czy ja robię to, co ja chciałbym robić? Tutaj w tym obszarze mocno zawodowym, myślę, u Was to będzie wyczuwalne. Czy robię coś, co muszę, czy robię coś, bo chcę? I tu pojawia się takie zainteresowanie tym, aha, dobra, to może ja tutaj też poszukam pieniędzy w innym obszarze, tym, który wypływa dokładnie ze środka i zdecydowanie tak. Dla wielu pań, nie dla wszystkich, pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. E, dobra wskazówka, aby zastanowić się nad byciem przedsiębiorczym i tworzeniu pieniędzy samemu na siebie, pod tytułem działalność gospodarcza i tego typu, niekoniecznie formy prawne już nawet, tylko na przykład dodatkowa działalność nierejestrowana, bo karta cesarzowej zawsze zapowiada i wnosi taką energię, która mówi: postaw na siebie, nie dorabiaj tylko i wyłącznie kogoś, ale zacznij zarabiać również na siebie. Tu nie ma jeszcze odważnego ruszenia do przodu, bo jemu brakuje konia, ale zainteresowanie tematem już jest. Co w działaniu? No i tego mi brakowało. Tu jest ten koń, tu jest działanie. Tu jest odważne ruszenie do przodu. Bardzo Was proszę, drogie panny, zastanówcie się jutro, pojutrze, po pojutrze, bo ta pełnia jest zawsze odczuwalna dwa dni przed, dwa dni po. Jeżeli już teraz nie możecie spać, to zdecydowanie Was rozumiem. I tu jest taka energia, która mówi, to co sobie wykombinujesz w niedzielę, nie czekaj, idź w tym kierunku. Zastanów się, gdzie jeszcze leżą pieniądze, w jaki sposób mógłbyś zacząć zbierać zbiory, bo ona symbolizuje właśnie plony, zbiory naszych decyzji i poczynań, aby było jak najlepiej w kasie i w finansach. Co jeszcze możesz spieniężyć ze swoich umiejętności? Uczucia i emocje, zadbaj o równowagę w dawaniu i braniu. Tu jest wyceń raz jeszcze siebie. Czy dostajesz w relacji zwrot albo w drugą stronę, czy nie wymagasz zbyt wiele, bo tu bardzo ważna będzie harmonia. To jest karta, która mówi, że się układa, powodzi i będzie fajnie i uczciwie, nie tylko w partnerstwie romantycznym, bo tak samo z rodzeństwem, z rodziną, z najbliższymi, z przyjaciółmi, bo tu są uczucia i emocje z tymi osobami, do których te uczucia i emocje żywicie, bez znaczenia czy dobre, czy trudne, niemniej jednak osoby, które mają na Was emocjonalny wpływ. Zadbaj o równowagę w dawaniu i braniu. Może to jest ten czas, kiedy trzeba zadzwonić do kogoś, kto zawsze dzwonił do Ciebie, a Ty mówiłeś, że później oddzwonisz. Albo w drugą stronę. Czas i pora właśnie zauważyć, jak tutaj ta harmonia u Was w relacjach i emocjach funkcjonuje, w relacjach międzyludzkich, tych, które wywołują na Was emocjonalny wpływ. Kasa i pieniądze, świetnie, nie zwalniaj tempa. Osiem denarów to jest zawsze karta, która mówi kuj żelazo póki gorące. Nie wycofuj się z podjętych działań, bo tu jest taka energia, która mówi, ja już się trochę narobiłem, a nie widzę jeszcze efektów. Ja zawsze tą kartę przy, przyrównuję do drogi na szczyt. To tak, gdybyś chciał wejść na szczyt i pokonałeś już osiem tysięcy kroków na, w drodze na swój dziesięciotysięcznik sukcesu. I tak naprawdę ocenić, czy się opłaciło tak tyrać, będziesz mógł dopiero za dwa tysiące kroków. Ale teraz ważne jest, abyś nie zwalniał tempa na obszarze poszukiwania satysfakcji zawodowej i finansowej, dlatego że cel jest już bardzo, bardzo blisko. Na tym etapie, jak powiedziałam, nie zwalniaj, zastanów się, co jeszcze przyniesie Ci dochód. To jest ten pazik tutaj. Plany, świetnie. Tu jest rycerz, rycerz mieczy, który mówi o tym, żebyś szybko, tak samo jak i ten, szybko, szybko wprowadzał swoje myśli i plany w życie, w działanie, nie trzymał tego w głowie. Jeżeli nie jesteś w tym momencie administracyjno-prawnie stworzyć takiego, takiej sytuacji, kiedy mógłbyś zacząć dodatkowo zarabiać pieniądze, to ja Cię bardzo proszę, zapisz to sobie, zanotuj, dlatego że to jest myśl lotna i tu jest szybka idea, szybki pomysł, szybki plan, być może z przeszłości, bo zauważcie, obydwoje zasuwają w lewo. Czyli coś, co już kiedyś mi się kręciło w głowie. Chciałem to robić, ale nie, bo nie ma na tym pewnych pieniędzy, nie, bo, nie ten, bo to nie ten czas, nie, bo to się nie uda, nie powiedzie, to jeszcze nie jest dobry moment w tym momencie. A ja Ci mówię zdecydowanie tak. Tylko jeżeli nie jesteś w stanie w tym momencie tego fizycznie powołać do życia, to zanotuj sobie to, bo to dodatkowe źródło zarabiania pieniędzy przyniesie Ci naprawdę dobre zbiory. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Trzymajcie się, panny, cześć!